Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony SzparuMen. Tym razem w nietypowej scenerii, ponieważ przyzwyczaiłem was do tego, iż macie widok na piękne francuskie góry. Natomiast muszę wam przyznać, że dzisiaj w trakcie analizy tej partii zaatakowały mnie pszczoły a la osy, także musiałem przerwać nagrywanie, byłem bardzo z tego powodu niezadowolony, dlatego stwierdziłem, że zmieniamy warunki, zmieniamy otoczenie, jestem w środku, zamknięty balkon. Przejdźmy do partii numer pięć, w której miałem okazję stoczyć, zmierzyć rękawice z węgierskim, mogę to powiedzieć, arcymistrzem. Horvat Joseph był moim rywalem i trzeba było tutaj dowieść tego, że ten drugi numer startowy, który posiadam, powinien być pierwszym. Także rozpocząłem od posunięcia, moi drodzy, E cztery. Tutaj mój przeciwnik, z tego co sobie liczyłem, e, już no trochę wiekowy, ponad sześćdziesiąt na karku, także nie ma co ukrywać, że, że, że tutaj chciałem naprawdę ograć swojego rywala, aczkolwiek muszę przyznać, że on swój pik rankingowy, Horvat Joseph, osiągnął w wieku czterdziestu pięciu lat, także to pokazuje, że ja w wieku dwudziestu jeden lat jeszcze tak naprawdę nie jestem na nawet w połowie swojej kariery, jeżeli będę się dobrze prowadził i zdrowie dopomoże. Rywal zagrał posunięcie D sześć i to jest ruch dość ciekawy, ponieważ do tej pory widywałem, że rywal grał C pięć na tym turnieju, a w bazie miał jeszcze C sześć oraz E pięć, że często stosuje, ale powiem wam szczerze, że intuicja podpowiedziała mi, że ten ruch D sześć nastąpi. Dlaczego? Ponieważ jestem graczem natury dynamicznej i celem rywala było ustawienie struktury, w której można by powiedzieć troszkę te centrum zablokuje za pomocą tych pionków. Oczywiście ja wymienić hetmanów nie będę chciał, co rywal na pewno też się, co rywal zakładał, dlatego to było dla rywala bardzo zdrowe, bardzo zdrowe podejście i szczerze powiedziawszy spodziewałem się tego, e, dlatego troszkę chciałem zmienić naturę pozycji i tutaj z pomocą przyszedł mi wariant, który przygotowywałem również do Mistrzostw Polski Seniorów i pamiętam, że ten ruch zastosowałem w partii pomiędzy z Kacprem Piorunem na szachach szybkich. Partię przegrałem, ale, ale, ale bardzo dobrze ten ruch wspominam i czasami uda mi się go wyciągnąć przeciwko rywalom. No i tak właśnie zagrałem. Idea polega na tym, żeby na posunięcie E pięć nie trzeba było bronić pionka skoczkiem, a na razie można, żeby to było, można było zrobić pionkiem na polu C trzy. I taką troszkę strukturę a la Ałapin ustawiamy, którą, jak wiecie, bardzo, bardzo lubię. E, tutaj głównymi posunięciami są takie ruchy jak skoczek C sześć, skoczek B D siedem, G sześć, ale jest jeden ruch, który ewidentnie chce pokazać wadę tego ustawienia, które zaproponowałem i tym ruchem jest D pięć, na które rywal się zdecydował. Zagrał je bardzo szybko, także był przygotowany. Ja zauważyłem, że jedną taką partię w bazie przeciwnik posiadał, w innym wariancie rywal zagrał chyba G sześć w tym momencie, także czułem, że ten ruch może nastąpić. Eee, zbiłem na E pięć, co jest głównym ruchem. No tutaj w partii ze Zbychem Paklezą na Title Tuesday Zbychu zbił pionkiem na E cztery. Partię zremisowaliśmy z wieżą więcej, pamiętam, zremisowałem tę partię, dość zabawna.
była to rozgrywka. Natomiast tutaj poprawnie Horvat Joseph Arcymistrz zbi-, zbił skoczkiem. Zagrałem skoczek F trzy, rywal skoczek C sześć. No i o co tutaj w tej pozycji tak naprawdę chodzi? Jest to bardzo niestandardowa pozycja, bardziej przypomina swego rodzaju partię hiszpańską, wariant, yy, wariant otwarty, gdzie czarne często tego skoczka na polu E cztery tym pionkiem na D pięć przytrzymują. Yy, tam goniec stoi zazwyczaj na polu A cztery, czasem na polu C dwa, go tam przestawiamy, także pewne podobieństwa tutaj można zauważyć. Ten pionek na E pięć rodzi pewne pytania, czy aby na pewno on jest siłą, czy aby na pewno nie był tutaj, czy może przypadkiem nie jest słabością, bo zaraz się okaże, że ruch goniec G cztery nastąpi i będą problemy, będą problemy, dlatego trzeba grać bardzo precyzyjnie. I tutaj krótka roszada właśnie z tego powodu mogłaby już być niedokładna w obliczu posunięcia goniec G cztery, dlatego ja w tym momencie, znając jeszcze teorię, zastosowałem najdokładniejszy, najczęściej wybierany ruch w tej pozycji, czyli skoczek B D dwa, tak aby e, zapytać się przeciwnika, co on chce z tym bardzo silnym skoczkiem zrobić. No i odpowiedź przyszła w mgnieniu oka, gdyż rywal zdecydował się cofnąć skoczka na pole C pięć. Ja teraz niebronionym, atakowanym gońcem odszedłem na pole B jeden, żeby tutaj trzymać napięcie. Pewnie kilka osób z Was zapyta, czemu nie na C dwa. W sumie ciężko mi na to pytanie, pytanie odpowiedzieć, aczkolwiek mam jedną myśl, ponieważ planem długoterminowym w tej pozycji jest to, żeby po roszadzie goniec E siedem nie mieć przesłoniętej tej przekątnej, ponieważ gramy ruch B cztery, a po przykładowo skoczku na E sześć odpowiadamy ruchem hetman A cztery i to może być powód, dla którego cofamy gońca aż na pole B jeden. Eee, natomiast w partii rywal nie zdecydował się w tym momencie na ruch goniec E siedem. O, o, przepraszam, przepraszam, mam nadzieję, że uszy wam nie wybuchły od tego potężnego kichnięcia, tylko zagrał ruch, który go, który patrzyłem, który analizowałem, ponieważ to jest druga linia w tym momencie i to nie jest główny ruch, ale jest bardzo krytyczny. I no, czekajcie. E, idea tego, cały czas mi się chce, zbiera mi się na kichnięcie, ale, ale dobra, lecimy dalej, nie przerywamy tego na freestylu. Ruch D cztery polega na tym, iż czarne w wymarzonym scenariuszu chciałyby postawić tutaj skoczka na polu D cztery. Wykorzystać fakt, iż te moje figury na razie, szczególnie na skrzydle hetmańskim, nie biorą udziału w grze. I to jest coś, co na pewno czarne bardzo chciałyby podkreślić. No a po ruchu goniec E siedem krótka roszada. Wydaje mi się, że ze słabością na E pięć to czarne stoją lepiej. Dlatego oczywiście bić tego pionka nie chcę. I tutaj widziałem partię, gdzie zawodnik pokroju dwa sześćset, już tutaj nie pamiętam z imienia i nazwiska, zastosował ruch hetman E dwa. Widziałem też, że były partie po skoczek E cztery, gdzie zbito na C trzy, odbito na C trzy, ale tutaj nie chciałem wchodzić w warianty, gdzie wymieniam hetmany, ponieważ rywal jest znany z bardzo solidnego podejścia, no i po ruchu skoczek E sześć, szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że no raczej nie miałby problemów z wysuszeniem tej pozycji.
Dlatego stwierdziłem, że zagram najbardziej bojowe zagranie, jakie, jakie tylko tutaj kojarzyłem, hetman E dwa. Oczywiście e, potem sobie sprawdziłem z książką e, debiutową, no i pomyliło mi się, bo powinienem zacząć od H trzy i pogoniec H pięć, wtedy hetman E dwa, ale nie wyszło to na złe, ponieważ mi się wydawało, że wrzucenie w losowym ruchu H, H trzy może niekiedy pomóc rywalowi wymienić białopolowe gońce, a ten mój białopolowy goniec wcale też nie jest złą figurą, ponieważ czasami jak rywal zrobi tu roszadę, ten goniec może dać o sobie znać. Dlatego zagrałem hetmanem na E dwa od razu, co też miało miejsce w jednej z partii. E, I tutaj kojarzyłem, że są dwa ruchy, albo hetman D pięć, albo hetman D siedem. Kojarzyłem ruch hetman D pięć, na który chciałem zagrać wieża D jeden, po D trzy hetman E trzy, długa roszada, wieża E jeden. Tutaj taka cała idea polegająca na, polegająca na tym, aby zmusić rywala do zagrania ruchu D trzy. Ja nawet poświęcam na to tempo e, na, na, kolejne, na kolejne zagranie wieżą. Tutaj kojarzyłem partię, gdzie leci F sześć, E F, G F, B cztery, konia cztery, C cztery. Chyba hetman szedł, żeby was nie skłamać, na D sześć albo na D siedem, po czym grałem A trzy i tutaj czarne musiały grać bardzo precyzyjnie, ponieważ moim planem będzie goniec A dwa z planem C pięć. No i to wszystko wiedziałem, także tutaj muszę przyznać, że odrobiłem pracę domową, wydaje mi się całkiem nieźle. E, także po hetman D pięć byłem bardzo dobrze przygotowany, natomiast po hetman D siedem miałem, miałbym takie problemy natury, że musiałbym wymyślić ruch. Chciałem zagrać skoczek B trzy, nie będę, nie będę kłamał. W tym momencie liczyłem sobie D trzy, hetman E trzy, koń B trzy, A B, no i po goniec F trzy nie mogę zbić hetmanem ze względu na D dwa. To jest taki dość spory, spory kłopot, który zauważyłem w pozycji, aczkolwiek teraz patrzę, że może goniec F pięć byłoby wredną, wredną odpowiedzią. Natomiast tutaj nawet wydawało mi się, że po G F ta pozycja może być niezła, e, ponieważ chciałem zagrać wieża D jeden i, i, i tutaj tak naprawdę bije pionka na D trzy. Spodziewałem się ruchu hetman F pięć, bicie, hetman E pięć, no i tutaj policzyłem sobie, że, że po goniec F pięć tam wygrywam partię, także nie wiem, czy to się wszystko trzyma, czy mówię z sensem, ponieważ ta analiza jest bez y, udziału komputera, ale taki właśnie gdzieś tam proces myślowy u mnie zaszedł. Na szczęście, ku mojemu zdziwieniu, rywal zagrał goniec E siedem, także rywal zastosował teraz jakby taką odwróconą kolejność, chciał wrócić do tego spokojnego planu z krótką roszadą i i po prostu grą sobie na, na obu skrzydłach, ale ja może nie chciałem do tego dopuścić, dlatego zagrałem wieża D jeden, bardzo taki e, fajny ruch wydaje mi się, ponieważ on e, zadaje dużo pytań rywalowi, co on chce zrobić tutaj po tej linii D, no bo skoro zagrał D cztery, to tutaj jest już pewnego rodzaju presja, napięcie rośnie, prawda? Rywal zmyknął hetmanem na C osiem, no i czułem, że Że ta pozycja musi być dla mnie dobra, bo no, te figury rywala stoją nieźle, ale od ostatnich trzech ruchów rywal nie zrobił zbytnio progresu, a wydaje mi się, że ja dokonałem całkiem niezły. Dokonałem całkiem niezłego progresu. Zagrałem H trzy, żeby sprawdzić, co chce rywal osiągnąć. Po goniec H pięć miałem przygotowany ruch G cztery, gdzie po bicie na G cztery, co myślałem, że jest ideą rywala, moją ideą było zagranie król H dwa i po hetman F cztery król H jeden. I po hetman H sześć król G dwa. Nie ma pola G sześć, nie ma pola G pięć. Pięknie tutaj moje figury strzegą tych pól. E, mam figurę białopolowego gońca więcej, który był najlepszą figurą u przeciwnika. Zaraz grozi wieża H jeden, skoczek B trzy, skoczek E cztery, skoczkiem zasłonię się na G trzy. Ta pozycja powinna być dla mnie po prostu wygrana. E, dlatego rywal zdecydował się na wtrącenie na C trzy, co jest najdokładniejsze. Tutaj próbowałem zbić na... Chciałbym oczywiście zdobyć białopolowego gońca. Liczyłem nawet takie różne sztuczki, gdzie oddaję figurę za inicjatywę, ale niestety po skoczek E sześć nie mogłem się niczego do, konkretnego doliczyć i, i zdecydowałem się nie ryzykować. Dlatego odbiłem pionka na C trzy, rywal odszedł teraz na H pięć, tak żeby po G cztery można było odejść na G sześć, ponieważ w tamtym wariancie zdobywałem pionka D cztery, którego ry-, rywalowi udało się wymienić. I po goniec G sześć byłem bardzo zadowolony, ponieważ tutaj już z daleka widziałem, że gram ruch skoczek D cztery, centralizujący moją pozycję, e, szykujący gdzieś tam w przyszłości skoczka na pole F pięć, odbierający pole E sześć hetmanowi, na które bardzo chciałby ten hetman stanąć, ponieważ, e, wtedy wieża mogłaby wejść do gry, przygotowujący plan F cztery, F pięć. Także to był, to był, to był plan, z którego jestem naprawdę dumny. Rywal zrobił roszadę, zagrałem F cztery, no i tutaj po wymianie czułem, że jest dobrze. Tutaj czułem, że jest dobrze, bo, bo rywal nie ma żadnej kontry. Moim planem jest zagranie skoczek F trzy, F pięć, goniec F cztery, G pięć, F sześć. No i po prostu zmiażdżenie rywala w takiej puszce, którą sam sobie stworzył. Rywal troszkę mnie zdziwił, ponieważ zbił na D cztery i po C D zagrał skoczek E sześć i uważam, że to jest krytyczny moment, ponieważ ja tutaj troszkę zlekceważyłem ten plan, który rywal, e, chciał obrać. Już czułem, że ta pozycja jest naprawdę o włos od bycia wygraną, e, i po dokładnym ruchu prawdopodobnie ta pozycja jest wygrana, co ciekawe. No i tutaj trochę żałuję, bo troszkę za krótko myślałem. Tutaj za krótko myślałem, moi drodzy, zagrałem skoczek F trzy, ale ten skoczek okazuje się tutaj nie stać zbyt dobrze. Groźbą jest to, że wiszą dwa pionki jednocześnie. No i można byłoby ten problem rozwiązać na dwa sposoby. Eee, ja liczyłem skoczek F trzy, na który zagrałem, ponieważ dodatkowym minusem jakby mm, grania innych ruchów jest to, że przykładowo po skoczek E cztery nie do końca wiedziałem, co tutaj się dzieje po skoczek D cztery. No ale kiedy zrozumiałem, co rywal zagrał po sko-, za, po, co, co rywal zagrał po skoczku na F trzy, co poszło w partii, zrozumiałem, że to jest pozycja po prostu wymarzona dla mnie.
Ja nie zdziwię się, jak tutaj mogę zbić na D cztery, C D, zagrać F pięć. I to, to pokazuje, co tu się dzieje. Ja nie wiem, czy tutaj wygrywam, czy nie, ale chciałem wam pokazać, że no nie powinienem się bać takiej pozycji. E, a co więcej, no tutaj można by zagrać po prostu hetman G dwa albo hetman... Właśnie hetman C cztery gdzieś to mi przeszło przez myśl, ale B pięć mi się nie podobało. No ale pewnie nawet mogę w tej redakcji oddać jakość po wieża B osiem, hetman C cztery. No i jak ruszę tym pionkiem D, no to chyba powinienem stać trochę lepiej, ale no nie wiem, nie wiem, ciężko mi to ocenić. Eee, no i tutaj po hetman G dwa pewnie najprościej, zaraz gram D sześć i, i to jest goniec E trzy i tutaj no ja myślałem, że z tym skoczkiem będą jakieś numery, ale prawda jest taka, że tutaj nie ma rywal żadnej kontry. Także tutaj żałowałem, zagrałem skoczek F trzy, żeby tego właśnie do tego rywalowi nie dopuścić, ponieważ tutaj e, chciałem zbić D sześć, goniec D osiem, goniec B dwa, jeden zero tak naprawdę, bo zdobywam pionka i, i rywal może się poddać. No ale widziałem tą ideę z C sześć, skoczek C siedem, tylko że byłem pewien, że rywal się nie wyrabia, że ja tutaj w tym czasie go zajadę. A problem jest taki, że, że, że zacząłem liczyć dwadzieścia minut tę pozycję i tutaj bardzo chciałem zagrać F sześć, ale zadałem sobie pytania, ilu ja mam atakujących, a ilu rywal ma obrońców i szybko doszedłem do wniosku, że brakuje mi tych atakujących, że jestem zbyt wolny, ponieważ ja chciałem zagrać skoczek H cztery, ale nawet hetman E sześć wydaje mi się, że obala mój atak, gdzie na wieża B siedem, koń D pięć, koń F pięć, rywal już może myśleć o wymianie wieży, kontrataku wzdłuż linii B, a ja zanim stworzę jakieś tam poważne groźby rywalowi, to minie zbyt dużo czasu. No i tak liczę, liczę, mówię, kurde, trzeba było grać tym skoczkiem na E cztery, przecież to C pięć nie jest groźne. A teraz tak, dzia- dziadek mi wrzuci hetmana na, skoczka na D pięć, będą groziły widełki, stoi bardzo solidnie, potem sobie po-, zacznie poprawiać figury, ja tymi pionkami będę musiał w końcu ruszyć, żeby stworzyć jakieś groźby, wtedy się osłabię i już takie czarne myśli nadeszły, nadciągnęły nad tą pozycją, ale na szczęście teraz zrobiłem coś, z czego jestem bardzo dumny i uważam, że dzięki temu, tej idei wygrałem partię. Ponieważ wiecie, co zrobiłem? Przyznałem się do błędu. Przyznałem się do błędu, że po prostu zagrałem niedokładnie. Ten skoczek nie jest stworzony do tego, żeby stać w tej pozycji na polu F trzy. I na wieża E osiem, oczywiście po skoczek D pięć e, gram to samo, bo, ponieważ tutaj grożą widełki, a tu pięknie bronię. No i to stanęło, bo nastąpiło skoczek D pięć i tu cały czas mam kontrolę nad tą pozycją. Ten skoczek na E cztery, tak właśnie, tu właśnie jest jego miejsce, tu jest jego dom. Zagrałem hetman F trzy, żeby zacząć myśleć o ruchach typu G pięć i tutaj już miażdżyć rywala. Hetman C siedem, jedyne do czego nie chciałem dopuścić to ruchy C pięć, żeby tutaj nie było, nie było jakichś groźb, żeby nie spadły mi te wszystkie piony, bo wtedy no, rozsypałbym się. Dlatego zagrałem goniec B dwa. Ten goniec tu nie stoi zbyt dobrze, ale mówię, stwierdziłem, że to będzie jedyna figura, która będzie ten łańcuch pionkowy trzymała w ryzach. Rywal goniec F osiem, ja aby mieć pewność, że ten ruch C pięć nigdy nie nadejdzie stępem, zdecydowałem się odejść z tej potencjalnie narażonej przekątnej. Rywal wieża D osiem, zagrałem, wydaje mi się, bardzo sprytny ruch wieża D dwa, ponieważ ta wieża tutaj stoi dość koślawo, ona tutaj już więcej nie spełnia żadnych założeń. Wieża D siedem, wydaje mi się, że rywal grał troszkę już tak, wiecie, na, na załapańca, miał mało czasu, chciał dobić do czterdziestego ruchu, po którym jest bonifikata, no ale ja cały czas poprawiam pozycję G pięć, król H osiem i poleciałem na rywala ruchem G sześć. No i to jest y, krytyczny moment, bo no czułem, że rywal się tutaj rozsypie, bo jakby rywal wziął dwa razy, liczyłem, że po hetman G cztery tutaj tak naprawdę nie ma ratunku. Groźba hetman H cztery, król G osiem, skoczek G pięć, ta taka bardzo typowa siatka matowa, wydaje mi się, że przyniosłaby mi zwycięstwo. Eee, dlatego, dlatego rywal zagrał bardzo dobrze, bo zagrał po długim zastan- zastanowieniu ruch F sześć. Wygląda fatalnie ten ruch, bo mogę przepchnąć i stworzyć sobie wolniaka, ale wtedy tak zrozumiałem, że rywal trochę się bunkruje tutaj. No a ja E siedem to prędko nie zagram, wam powiem, kiedy te cztery figury tu patrzą. I też tak widziałem, że wcale rywal nie do końca musi na tym królu tutaj polec. Tutaj powiem wam szczerze, że po ruchu trochę żałowałem, bo zagrałem wieża E dwa, żeby tutaj cały czas trzymać napięcie. Chyba trochę żałowałem, że nie zbiłem jednak tego pionka. Myślałem, że to jest taki typowy przykład, gdzie ten pionek będzie moim e, wadą dla mnie, bo, e, bo nie będę miał go pchnąć i rywal nie musi go bić oczywiście. No ale jak tak rywal zagrał H sześć, to zrozumiałem, że tak niełatwo będzie go przebić. Zagrałem wieża E jeden, rywal wieża D osiem i tu jestem bardzo zadowolony, ponieważ zrozumiałem, że tak naprawdę bicie na E pięć nie jest groźbą. Dlatego zagrałem goniec C jeden. Dlaczego nie jest groźbą? Ponieważ po biciu na E pięć moim planem było zagranie skoczkiem na G pięć. Bić nie można ze względu na mata. Jak nie będzie można zbić, to właduje się skoczkiem na F siedem lub na E sześć. No i tutaj już po prostu czułem, że, że wygram, a jeszcze wisi pionek na E pięć. Dlatego rywal nie mógł tego zrobić, a tutaj rodzi się już presja. Rywal zagrał król G osiem, zbiłem teraz na F sześć, G F i poprawiłem hetmana, tworząc już zagrożenie na pionku H sześć. Także jestem bardzo dumny z tej idei, tym bardziej, że po hetman G siedem to już jest taka trochę rozpaczliwa obrona. Znalazłem piękny ruch skoczek F dwa, e, który ma na celu to, aby tym skoczkiem dojść aż na pole G cztery. Rywal zdecydował się troszkę jeszcze powalczyć o jakieś kontry, kontrowanie, ale po skoczek G cztery, goniec G siedem, goniec H sześć. Wydaje mi się, że ta pozycja już jest zupełnie wygrana. Tym bardziej, że po skoczek C trzy wtrąciłem bicie na G siedem, nie bojąc się o szacha ze względu na ruch wieża G dwa z matem w następnym ruchu. Mm, dlatego rywal musiał cały czas bronić się tutaj na polu G siedem. Zagrałem, oj, nie skoczkiem na F sześć, tylko zagrałem ruch wieża E sześć, żeby zdobyć pionka F sześć i wygrać partię. Rywal wrócił skoczkiem na D pięć. Ja zagrałem w czterdziestym ruchu hetman H cztery.
Tak, żeby tutaj pionka zdobyć. Spodziewałem się ruchu hetman H osiem, żeby tutaj przejść do końcówki i szczerze powiedziawszy, ja chciałem na nią pójść, ponieważ rywal jest sparaliżowany. Ja gram po prostu H pięć i spodziewałem się, że najlepsze, co może zrobić rywal, to po prostu to zbić i pójść na taką końcówkę, ale wydaje mi się, że nawet ja bym ją zrealizował po wieża D siedem i wieża H siedem, G siedem, G osiem. Eee, dlatego, dlatego tak nie za, tak, dlatego pewnie rywal tak nie zagrał. Zagrał wieżę F osiem i ja nie mogłem uwierzyć, że ja tutaj nie widzę mata. Po skoczek H sześć, król H osiem, skoczek F siedem, król G osiem. Tutaj zrozumiałem, że jeżeli rywal będzie mógł, to bardzo chciałby oddać jakość za tego skoczka i pionka, bo ten mój król jest słaby, a skoczek rywala bardzo silny. I, i dlatego zagrałem sprytny ruch hetman G cztery. Żeby po biciu na F siedem G F rywal nie mógł zbić hetmanem, a po biciu królem hetman H pięć, król odchodzi i kończę zabawę matem. I dlatego rywalowi nie dopuściłem do tego ruchu. I teraz tak sobie zadałem pytanie, jaką figurą rywal ma się ruszyć. Jeżeli rywal się ruszy skoczkiem, wchodzę wieżą na siódemkę i jest koniec. Jeżeli się, rywal nie ma ruchu hetmanem, nie ma ruchu królem, te dwie figury stoją w pacie. Dlatego rywal musi ruszyć się wieżą albo pionkami. Moim planem jest zamatowanie hetmana, dopychając pionka do pola H sześć. Nastąpiła wieża C osiem, żeby zwolnić pole F osiem dla hetmana. Poszedłem pionkiem, hetman F osiem, rywal próbuje tutaj łapać kontrę. Ja hetman H pięć, żeby go tutaj znowu przyciągnąć. Hetman G siedem i odszedłem na E dwa, tak żeby tutaj grozić dodatkowo ruchem wieża E osiem i dodatkowe tempo zgarnąć. I po ruchu H pięć ważne jest to, że nie ma teraz ruchu hetman A trzy ze względu na wybicia i po król G siedem partia kończy się bardzo ładnym matem przy pomocy pionka. Dlatego rywal nie może sobie pozwolić na taką aktywizację, ale mógł sobie pozwolić na ruch skoczek F cztery, na który się zdecydował. Zagrałem hetman E trzy, wielu z was pomyśli, że podstawiłem jakość, co jest prawdą, rywal zbił na E sześć. Tyle, że po ruchu hetman E sześć rywal się poddał. Po wzięciu jakości. Taki, taka ciekawa sytuacja. Dlaczego się rywal poddał? To już mogę zostawić wam do interpretacji, patrząc na tę pozycję. Natomiast ja tutaj jeszcze liczyłem, bo wydawało mi się, że wieża C siedem jest ciekawą próbą, żeby mnie złapać. Eee, wiadomo, mogę zbić na F sześć i każda pionkówka jest wygrana, ale ja chciałem forsownie już wygrywać i zrozumiałem, że tutaj jedynym takim forsownym zwycięstwem jest G F, gdzie po hetman F siedem gram H siedem i wygrywam, a po król H siedem biję na F sześć i tutaj po prostu wjeżdżam rywalowi z piłką do bramki. Trzema pionkami dojdę na hetmana zaraz. Eee, I jeszcze liczyłem wieża E osiem, po którym chciałem zrobić naprawdę coś, po czym rywal mógłby się rozpłakać. Możecie sobie zatrzymać się filmik i, i zastanowić się, po jakim ruchu rywal mógłby się rozpłakać w tej pozycji. <laughs> H sześć, moi drodzy. To był ruch, który chciałem zagrać. I po wieża E sześć nawet już nie chciałem dopychać, chciałem zbić po prostu na E sześć. Rywal liczyłem hetman B cztery, gram H siedem, król G siedem, H osiem, hetman. I szczerze poszedłbym na tą pozycję, ponieważ widziałem cały ten wariant, ale trochę się bałem, że mi ten król tu ucieka. Gdzieś król D trzy.
I tak wiecie, no hetman F trzy, król D dwa. No oczywiście wygrywam, nie? Ale, e, ale tutaj trzeba to jeszcze jakoś tam udowodnić i to mi się nie podobało, bo ja chciałem już, wiecie, zawijać manatki do, do pokoju. E, no ale tutaj jest zupełnie wygrana pozycja, naprawdę. Także też myślałem, żeby na to pójść. No albo po wieża E osiem mogłem zbić na F sześć jeszcze prościej i po wieża E jeden, król G dwa. Jedyny ratunek przed matem to jest tu, po czym gram H sześć, król G, no gdziekolwiek król i H siedem. I trzema pionkami dojeżdżam. No i tutaj po król F pięć, G siedem i wygrywam. Także wydaje mi się bardzo fajna partia. Eee, jeden duży błąd to był ten ruch skoczek F trzy. Troszkę zlekceważyłem ten potencjał obronny przeciwnika, ale tak poza tym jestem naprawdę z siebie bardzo dumny. Na pierwszym stole pokazałem, o co tutaj w tej grze chodzi. Eee, no i chciałbym wam, e, chciałbym powiedzieć, że dalej będę tak e, naparzał na przeciwników. Eee, no, dlatego trzymajcie kciuki, aby tak było i zapraszam was e, do następnej partii, żebyście kibicowali, śledzili, abyście nie byli tylko kibicami sukcesu, tylko żebyście śledzili na dobre i na złe, bo te gorsze chwile również są nie do uniknięcia w sporcie. Także, e, także do następnego, moi drodzy, z tej strony kłania się SzparuMen. Trzymajcie się, cześć i czołem. Bajo!